Na pewno przy pracy aktorskiej, kiedy mamy em, jakiś wzór, em, są różne sposoby i różne wybory pracy nad rolą. Może niektórzy aktorzy lubią e, obejrzeć oryginał, e, ustosunkować się w ogóle do całej, do relacji e, bohaterów, do całej historii. A są tacy aktorzy, którzy czytają scenariusz, to co ma, mamy do zagrania, jaką mamy tutaj nową opowieść i, i tworzą sobie postać swoją. Ja bardzo chętnie obejrzałam serial oryginalny, bo chciałam zobaczyć, cóż to jest za klimat, jakiego rodzaju jest to thriller psychologiczny, jako widz. A potem buduję już swoją postać. Moja postać Marii jest troszkę inna od postaci w, w serialu oryginalnym. Ja inaczej ją czuję, jestem inną kobietą, inaczej sobie zbudowałam rolę. Mam też innych partnerów, którzy mają taką swoją osobowość, więc jakby tkaliśmy tę polską pajęczynę tej krwi po swojemu. Ale na pewno obejrzenie oryginału, który uważam jest świetny, jest bardzo pomocne. Wprowadza od razu w klimat i daje bardzo dużo inspiracji.